Cześć, siemano, z tej strony Mrówka i dzisiaj się zajmiemy przecięciem prostokąta. Wygląda właśnie oto tak. Dobra, tak jak na początku mówiłem, zajmiemy się przecięciem kwadratu, prostokąta, czego chcecie. Dobra, więc tak, utworzę sobie najpierw jakieś tło, solid, ustawię sobie pomarańczowe. Dobra. Teraz robimy shape layer, odznaczamy sobie, żeby nam maski nie stworzyło. Klikamy to. I teraz z shiftem robimy nasze właśnie tło, czy to tam chcecie, po prostu nasz prostokąt ja sobie ustawię w takich rozmiarach. Tutaj go jeszcze skrócę trochę. Ups, przepraszam, ja sobie tylko zaraz skrócę. No dobra. Teraz ustawię sobie ten prostokąt na, czy kwadrat na środek. No dobra, może być. No teraz tak, co robimy? Gdy mamy zaznaczony nasz shape layer, bierzemy Rectangle Tool, nie wiem, jak to się mówi, ale chyba tak. I sobie, ops, przybliżę sobie troszeczkę. Coś takiego. I teraz, gdy mamy oczywiście zaznaczony shape layer, robimy maskę. Niedługo będzie poradnik, jak tworzyć maski. Ups, nie, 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 nie to. Klikamy po prostu na shape layer prawym, mask i new mask. I teraz utworzyło nam maskę. Ta maska ma kolor żółty. Jak widzicie, tam tutaj jest mój właśnie tutaj róg tej maski. Więc dobra, trzeba ją teraz skrócić. Ups, nie, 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 nie. Trzeba skrócić tą maskę do połowy. I dobra. Teraz klikamy na shape layer i klikamy Ctrl D. Skopiowało nam shape layer. Teraz klikamy tu mask i zaznaczamy naszą maskę. I naszą maskę, oczywiście, kiedy macie narzędzie Selection Tool, robicie drugą połowę. Ja sobie wyłączę to poprzednie i chcę, żeby było równo.
No. No i tak, to już prawie że wszystko. Tego nie widać, że jest po prostu jest kwadrat jest przecięty. Więc zrobię przykładową animację, żeby udowodnić. Jest tak, ustawmy sobie zegareczek na pozycji. Jedynka. Ustawmy sobie w dół. 1 do połowy. 600, 600, 600. No, coś takiego. Czekajcie sobie tak do dziesiątki ustawię. No dobra, coś takiego. I teraz sobie zrobię to samo w Shape Layer 1, czyli 1. Pozycję sobie zaznaczmy i ustawmy sobie. Tak naprawdę, kiedy byśmy ściągli tą maskę z naszego Shape Layera, byłby to dalej prostokąt. Lecz ja nie umiem animować maski, że ona tak jakby przychodzi i później ten. To mogę Wam właśnie pokazać to na podstawie przecięcia kwadratu. Jak widzicie, kwadrat się przecina. Dobra. Myślę, że to było na tyle. Ja byłem Mister Mrówka TV, a to był poradnik Adobe After Effects. Cześć.